Skawica, w sercu Beskidów. Mówią, że pod tymi górami leży skarb zbója Madeja, ale kto po niego pójdzie, już nie wraca. Co skrywa ta mroczna legenda? Skawica, mała wieś w Beskidzie Żywieckim, owiana tajemnicą od wieków. To tutaj w jaskiniach ukrywał się Madej, najpotężniejszy zbójca gór, który ponoć podpisał pakt z diabłem. Jego maczuga kruszyła skały, a oczy płonęły piekielnym ogniem. W jaskini ukrył skarb, złoto, klejnoty i miecze zrabowane z karawan. Ale nikt, kto próbował go zdobyć, nie wracał. Ludzie szeptali, że nocami z lasu słychać jęki potępieńców, a wśród drzew błąkają się ogniki. Pewnej nocy młody Juhas, Wojtek, podążył za tajemniczym światłem i znalazł wejście do jaskini. W środku czekał Madej, duch siedzący przy ognisku z maczugą w dłoni. Zapytał Wojtka, czy odda duszę za bogactwo. Ale chłopak odmówił. Wyszedł z jaskini, a w nagrodę dostał dar. Rozumienie mowy zwierząt i drzew. Skarb Madeja ponoć leży tam do dziś, pilnowany przez duchy i płomienie piekielne. Kto odważy się go szukać?